Media trąbią. Nowe przypadki zakażenia koronawirusem rosną. Coraz głośniej mówi się o kolejnej fali, w wyniku czego rząd uruchomił e-skierowania na szczepienia. Pierwsze osoby już teraz mogą zapisywać się w punktach i aptekach. Wiele osób znów zaczyna zadawać pytania, czy wraca pandemia, czy czeka nas powtórka sprzed kilku lat? A może to tylko medialny szum, który ma przypomnieć nam o wirusie? Zacznijmy od krótkiego przypomnienia. Pamiętasz może dwa tysiące dwudziesty rok? Pustki na ulicach, strach przed nieznanym wirusem, maseczki, które stały się symbolem tamtego czasu. Potem pierwsze szczepienia, wielka nadzieja, że uda się pokonać pandemię. I wreszcie kolejne fale. Alfa, delta, omikron. Każdy wariant miał być groźniejszy, bardziej zaraźliwy. Wiele osób straciło zdrowie, wielu straciło bliskich, a jeszcze inni zaufanie do systemu i informacji podawanych w mediach. Minęły lata, większość ludzi zaszczepiła się albo przechorowała, a świat próbował wrócić do normalności. Rządy luzowały obostrzenia, W H O ogłosiło koniec stanu pandemii, a my wreszcie mogliśmy odetchnąć. Do dziś, bo znów mówi się o wzroście zachorowań. Dane pokazują, że liczby zaczynają iść w górę. Nie wszędzie, nie w tym samym tempie, ale trend jest zauważalny. Na przykład w Stanach Zjednoczonych niektóre stany zgłaszają rosnące liczby przypadków. W Europie pojawiają się informacje o nowych wariantach, które podobno potrafią lepiej omijać naszą odporność. W Australii apeluje się do osób starszych, żeby zaszczepiły się kolejną dawką. A u nas w Polsce, no, ruszyły e-skierowania na szczepienia. To brzmi znajomo. Logujesz się na swoje konto pacjenta i widzisz, że masz już wystawione skierowanie. Nikt cię nie pytał, nikt nie prosił o zgody. System wystawił je automatycznie. Czy to źle? No, jedni powiedzą, że nie, no bo to wygodne, szybki dostęp do szczepionki, mniej biurokracji. Inni natomiast zobaczą w tym nacisk, próbę przymusu, subtelny sposób na to, by skłonić ludzi do działania, którego nie chcieli. Od połowy września ruszyły zapisy na szczepienia w punktach P O S w wybranych aptekach. Szczepionki oczywiście są darmowe. Brzmi to znajomo? To praktycznie kopia scenariusza sprzed kilku lat. Jedyna różnica, no dziś nie ma lockdownu, nie ma restrykcji, nie ma paniki. Jest raczej cicha zachęta. Jeszcze, ale pytanie brzmi, dlaczego właśnie teraz? Czy rzeczywiście dane są aż tak niepokojące, że trzeba już teraz szykować się do kolejnej fali szczepień? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Oficjalne dane mówią o wzroście zachorowań. W raportach czytamy, że liczba nowych zakażeń idzie w górę. Jednak równocześnie mówi się też, że hospitalizacje jeszcze nie rosną w takim tempie. To ma nas niby uspokajać, ale czy naprawdę uspokaja? No bo jeśli infekcji jest więcej, to logiczne pytanie brzmi, czy to dopiero początek? W porównaniu z rokiem dwa tysiące dwudziestym czy dwudziestym pierwszym testów teraz robi się o wiele mniej. Wtedy punkty wymazowe działały na każdym rogu.
Dziś testów prawie nikt nie wykonuje. Większość ludzi przechodzi chorobę w domu i nawet jej nie zgłasza. Gorączka, kaszel, ból gardła i koniec. Zero oficjalnego wpisu w statystyki. Więc jak w takiej sytuacji można mówić o precyzyjnym obrazie? Raporty stają się mało wiarygodne. Coraz częściej opierają się nie na testach, ale na pośrednich metodach. Na przykład na analizie próbek ścieków. Tak, to nie żart. Wirusa wykrywa się w kanalizacji. Dane te mają sugerować skalę rozprzestrzeniania się choroby. Czy to wiarygodne? No, jedni mówią, że tak, bo pozwala to zobaczyć trendy. Inni odpowiadają, no że nie, no bo nie wiadomo, ilu ludzi odpowiada za dane stężenie. To tylko wskaźnik, a nie dowód. Drugim źródłem są raporty ze szpitali i oddziałów ratunkowych. Jeśli wzrasta liczba osób zgłaszających się z objawami dróg oddechowych, to od razu zakłada się, że część z nich to COVID. Ale znowu, skąd pewność? Przecież jesień i zima zawsze były sezonem chorób. Grypy, R S V, zwykłego przeziębienia. Dziś wiele z nich może być wrzucanych do jednego worka. Spójrzmy na zagranicę. W Stanach Zjednoczonych temat jest mocno grzany. Media ostrzegają. Dzieci wracają do szkół, a wraz z nimi wraca COVID. Strach rodziców znów staje się narzędziem. Myślą oni, czy moje dziecko będzie bezpieczne, czy szkoły znów będą ogniskiem zakażeń. Takie pytania pojawiają się w debatach. Atmosfera jest znajoma jak sprzed kilku lat. W Wielkiej Brytanii mówi się o nowym wariancie. Nosi nazwę Stratus. Brzmi niewinnie jak chmura na niebie, ale według ekspertów potrafi częściowo oszukać ludzką odporność. Co to oznacza w praktyce? No, że osoba zaszczepiona albo taka, która już przechorowała kowida, i tak może się znowu zarazić. Z kolei w Australii rząd apeluje do seniorów. Przygotujcie się, zapiszcie się na kolejne szczepienia. To powrót do retoryki znanej od dawna. Najpierw ostrzeżenie, potem rekomendacja, a na końcu masowa akcja. Widać, strategia komunikacji jest taka sama jak w poprzednich latach. Najpierw mówi się o ryzyku, potem o konieczności, a na końcu o odpowiedzialności społecznej. Kiedy spojrzymy na te przykłady razem, obraz robi się jasny. Globalny niepokój jest podsycany, ale wygląda to różnie w zależności od kraju. W jednych państwach mówi się wprost o groźbie nowej fali, w innych ton jest bardziej stonowany, w jeszcze innych w ogóle się o tym nie wspomina. Jak to możliwe, skoro mówimy o tej samej chorobie? Czy to dowód, że sytuacja jest naprawdę różna? A może raczej, że sposób narracji zależy od polityki i interesów lokalnych rządów? To pytanie wciąż budzi kontrowersje, bo przecież jeśli dane są szczątkowe, a interpretacje tak różne, to skąd mamy pewność, że wnioski, które trafiają do opinii publicznej, są rzetelne? Czy alarmy w mediach to rzeczywiste ostrzeżenia, czy może próba przygotowania gruntu pod kolejne działania? No, nie zapomnijmy też o czynniku psychologicznym. Społeczeństwa są już zmęczone.
No po latach pandemii, lockdownów, restrykcji i sprzecznych komunikatów zaufanie do instytucji jest mocno nadszarpnięte. Każdy kolejny komunikat o nowej fali spotyka się nie tylko z obawą, ale i z podejrzliwością. Ludzie pytają, czy to prawda, czy znowu chcą nami sterować, a ta podejrzliwość nie wzięła się znikąd. Przypomnijmy, jak zmieniły się komunikaty w trakcie pandemii. Najpierw mówiono, że maseczki nie są nam potrzebne, potem, że są obowiązkowe. Najpierw mówiono, że dwie dawki szczepionki wystarczą, a potem, że potrzebne są trzy, cztery, a nawet pięć. To naturalne, że część ludzi czuje się oszukana i właśnie teraz, gdy pojawia się informacja o nowych wariantach i kolejnych szczepieniach, to te emocje wracają ze zdwojoną siłą. Ale jest jeszcze jeden element, o którym bardzo rzadko się mówi. Dane o zachorowaniach są używane nie tylko w debacie zdrowotnej, mają też ogromne znaczenie polityczne i ekonomiczne. Im więcej przypadków, tym łatwiej uzasadnić wydatki na na przykład służbę zdrowia, kontrakty na szczepionki, kampanie informacyjne. Tym łatwiej też odwrócić uwagę od innych tematów, które mogłyby zaszkodzić wizerunkowi rządu. Dla mediów natomiast każdy wzrost zachorowań to materiał na klikalne nagłówki i tysiące wejść. To wszystko sprawia, że trudno dziś oddzielić fakty od narracji. Owszem, moim zdaniem wirus istnieje. Owszem, liczby mogą rosnąć, ale czy ich interpretacja jest uczciwa, czy nie jest przesadzona, czy nie służy celom innym niż zdrowie publiczne? Wcześniej lockdown, który miał chronić społeczeństwo przed kowidem, okazał się szczególnie dotkliwy dla wszystkich, ale głównie dla dzieci i młodzieży. W debacie publicznej dominowały kwestie szczepień, nowych wariantów czy działań rządów, a najmłodsi często byli pomijani. Tymczasem to oni zapłacili jedną z najwyższych cen, nie zdrowotną w sensie infekcji, lecz społeczną, edukacyjną i psychiczną. Najbardziej widocznym skutkiem było zamknięcie szkół. Edukacja zdalna miała być rozwiązaniem tymczasowym, a w wielu krajach trwała miesiącami. Dla dzieci oznaczało to chaos, spadek jakości nauki i pogłębiające się nierówności. Te z rodzin dobrze usytuowanych miały dostęp do komputerów, szybkiego internetu i wsparcia rodziców. Dzieci z uboższych domów często uczyły się na telefonie, dzieliły sprzęt z rodzeństwem albo w ogóle wypadały z systemu. Różnice edukacyjne, które już wcześniej były problemem, stały się przepaścią. Szkoła to jednak nie tylko nauka, lecz także miejsce socjalizacji. To kontakty z rówieśnikami, konflikty, przyjaźnie, budowanie tożsamości. Lockdown odebrał dzieciom ten świat, zamykając je w czterech ścianach. Dla najmłodszych oznaczało to niezrozumiały brak normalności. Dla nastolatków dramatyczne poczucie samotności. Psychologowie wskazują, że po pandemii młodzi ludzie mają częściej problemy z relacjami, są bardziej lękowi i mniej pewni siebie.
Najtragiczniejsze skutki widać w statystykach zdrowia psychicznego. W Polsce w czasie pandemii liczba prób samobójczych wśród dzieci i nastolatków niemal się potroiła. Szpitale psychiatryczne były przepełnione, a lekarze alarmowali o pandemijnej depresji. Wiele z tych problemów nie zniknęło wraz z końcem lockdownu. Przeciwnie, konsekwencje widać do dziś. Nie można pominąć również zdrowia fizycznego. Zakazy korzystania z placów zabaw, brak zajęć sportowych, ograniczenia w wychodzeniu z domu sprawiły, że aktywność dzieci drastycznie spadła. W H O podaje, że w niektórych krajach zmniejszyła się nawet o połowę. Efektem jest wzrost otyłości, problemy z kręgosłupem czy pogorszenie wzroku od nadmiernego czasu spędzonego przed ekranami. Paradoks polega na tym, że w imię ochrony zdrowia ograniczono dzieciom możliwość dbania o nie w podstawowy sposób. Najbardziej kontrowersyjna jednak pozostaje kwestia etyczna. Dzieci nie były główną grupą ryzyka ciężkiego przebiegu kowida, a mimo to one zostały poświęcone w imię ochrony dorosłych. Zamknięto ich szkoły, ograniczono rozwój i zdrowie psychiczne, aby spowolnić transmisję wirusa. Badania z krajów takich jak na przykład Szwecja, które nie zamykały szkół w ten dramatyczny sposób, pokazują, że nie przełożyło się to znacząco na mniejszą liczbę zachorowań, ale za to pozwoliło uniknąć poważnych szkód społecznych i psychologicznych. Spójrzmy jeszcze na sam system monitorowania. W wielu krajach sekwencjonowanie genomu wirusa zostało ograniczone. Kiedyś badano tysiące próbek, dziś tylko wybrane. To oznacza, że nowe warianty mogą rozprzestrzeniać się niezauważone. Z jednej strony nie wiemy wszystkiego, z drugiej media i rządy potrafią robić z ograniczonych danych wielkie histerie. To przestrzeń idealna do manipulacji. Czy więc sytuacja jest naprawdę niebezpieczna? Być może, ale równie dobrze może być tak, że mamy do czynienia z lokalnymi wzrostami zachorowań, które są naturalne w sezonie infekcji. Pamiętajmy, wirusy dróg oddechowych zawsze nasilały się jesienią i zimą. COVID może być po prostu kolejnym z nich, ale jednak komunikaty brzmią tak, jakbyśmy mieli stanąć u progu kolejnej katastrofy. I tu pojawia się największa kontrowersja. Gdzie kończy się troska o zdrowie publiczne, a zaczyna gra interesów? Czy dane o zachorowaniach to ostrzeżenie, czy narzędzie? Czy e-skierowania to udogodnienie, czy sposób nacisku? Czy nowe warianty to realne zagrożenie, czy kolejny pretekst, by utrzymać społeczeństwo w niepewności? I teraz pytanie. Co na to ludzie? Społeczeństwo jest podzielone jak nigdy wcześniej. Jedni mówią, szczepienia to konieczność, tylko one chronią nas przed ciężkim przebiegiem. Inni na to odpowiadają, już raz się zaszczepiłem i co? Wirus i tak wrócił, po co więc znowu mam się szczepić? Jeszcze inni podchodzą do tego z dystansem i nie zamierzają się w ogóle szczepić. Wokół tego wszystkiego narasta masa teorii. Niektóre są proste i brzmią następująco. Media wyolbrzymiają problem, bo kliknięcia i nagłówki sprzedają się najlepiej, kiedy straszą. Inne, bardziej złożone, rządy potrzebują uzasadnienia dla kolejnych wydatków na służbę zdrowia, więc pokazują wzrosty zachorowań. Jeszcze inne wręcz spiskowe, że dane są manipulowane, że skierowania to początek ukrytego przymusu. I tu dochodzimy do najważniejszej decyzji. Czy w tej sytuacji warto się szczepić, czy nie?
To już zależy od każdego z Was. Nie ma jednej odpowiedzi, bo każdy ma inną historię zdrowotną, inne ryzyko i inne podejście do tego, jak ufa instytucjom i danym. Zastanówmy się też nad możliwymi scenariuszami. Wersja umiarkowana. Liczby rosną, ale nie prowadzi to do masowych hospitalizacji, bo większość ludzi ma już odporność. Wersja pesymistyczna. Nowy wariant okazuje się bardziej zaraźliwy i faktycznie przeciąża szpitale. Wersja optymistyczna. Wzrost jest chwilowy, sezonowy, a za kilka tygodni sytuacja sama się ustabilizuje. Która jest prawdziwa? No, nikt dzisiaj tego nie wie. I właśnie dlatego narracja medialna potrafi być tak różna. Od dramatycznych ostrzeżeń po całkowite bagatelizowanie. Co więc możemy zrobić jako zwykli obywatele? No, po pierwsze zachować czujność, ale nie panikować. Po drugie, sprawdzać informacje w więcej niż jednym źródle. Po trzecie, pamiętać, że e-skierowanie to nie rozkaz, to opcja, z której możesz skorzystać, ale nie musisz. Po czwarte, jeśli masz wątpliwości, rozmawiaj z lekarzem. Pytaj, szukaj danych, bo najgorsze, co możesz zrobić, to ślepo wierzyć jednej narracji. Historia pandemii pokazała, że nawet eksperci potrafią się mylić, zmieniać zdanie, reagować na nowe dane, a media potrafią zbudować taki obraz rzeczywistości, że trudno się w tym wszystkim odnaleźć. Dlatego najważniejsza jest wolna wola i krytyczne myślenie. To Ty decydujesz, czy korzystasz ze skierowania. Ty decydujesz, jakie źródła uważasz za wiarygodne. To Ty decydujesz, jak chcesz chronić siebie i swoją rodzinę. Na zakończenie mam do Ciebie pytanie. Czy dostałeś już skierowanie? Jak na nie zareagowałeś? Czy zamierzasz się szczepić? Czekam na Wasze komentarze poniżej pod tym filmem. Chętnie poczytam, chętnie wejdę z Wami w dyskusję. Dziękuję też za wszystkie łapki w górę, za udostępnienia i koniecznie sprawdźcie też moje wcześniejsze produkcje. Mam nadzieję, że widzimy się już niebawem przy kolejnych materiałach. Do zobaczenia. Cześć!